Kontrolę.
Sezon letni w pełni, rozpoczęły się wakacje. Wiele osób swój wolny czas spędzać będzie nad wodą. Nie tylko na basenach, ale także nad jeziorami, rzekami czy nad morzem. Nic dziwnego, bo to właśnie tam w upalne dni znaleźć można przyjemny chłód i orzeźwienie, a także czynnie wypoczywać, uprawiając sporty wodne lub po prostu leniuchując. Niestety nie wszyscy z atrakcji potrafią korzystać z rozwagą i rokrocznie nad akwenami dochodzi do tragedii, jakimi są utonięcia oraz trwałe kalectwo po skokach do wody w miejscach do tego nieprzeznaczonych. Poza brakiem wyobraźni, niefrasobliwością i brawurą przyczyną tych nieszczęśliwych zdarzeń często bywa alkohol. W tym roku, mimo że sezon na kąpiele dopiero się zaczyna, woda już pochłonęła pierwsze ofiary. O tym, jak zachowywać się w czasie wypoczynku nad zbiornikami wodnymi, jakich zasad przestrzegać, by uniknąć niebezpiecznych sytuacji, rozmawiamy ze Zbigniewem Kozłowskim, prezesem Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Tomaszowie Mazowieckim oraz aspirantem Markiem Zdulskim z Policji Wodnej, pełniącymi dyżury na wodach Zalewu Sulejowskiego.
Panie prezesie, czy Zalew Sulejowski jest zbiornikiem bezpiecznym?
Zalew Sulejowski jest zbiornikiem nie do końca bezpiecznym, dlatego że jest za mało środków na ratownictwo wodne. My staramy się ze swojej strony robić to, co możemy, natomiast patrole na łodziach motorowodnych z ratownikami wodnymi powinni być przez wszystkie dni tygodnia, a nie tak jak to środków nam starcza piątek, sobota i niedziela.
To dlaczego brak służb?
Z reguły samorządowcy jednak oszczędzają, tak? Może nie na tym, co trzeba. Tak jak powiedziałem, środków jest tyle, ile w rzeczywistości mamy. Na razie od wojewody pewne. Zobaczymy, co gmina dołoży. No i wtedy możemy coś poprawić albo zwiększyć ilość ratowników, dołożyć jakieś dni tygodnia. No na tą chwilę mamy tyle środków, ile mamy. Niestety WOPR-u nie stać, żeby te tysiące złotych wyłożyć na to, żeby zapłacić tym ludziom, a społecznie bezpieczeństwa na zbiorniku nie zbudujemy. Nie, to się można tylko społecznie wspierać te służby zawodowe, ale na pewno nie zapewnić to całego bezpieczeństwa tymi ratownikami społecznymi.
Ale zaczyna się sezon letni. Już się rozpoczął, mam piękną pogodę. Na jakie przewinienia narzekacie? Oczywiście użytkowników, żeglarzy, ludzi korzystających z plaż.
No przede wszystkim to alkohol. To jest od wieków, tak? W tej części Europy tego alkoholu spożywa się więcej. I tutaj w każdym środowisku są ludzie mniej odpowiedzialni i tego alkoholu nadużywają. Poza tym niestosowanie się, nieprzestrzeganie przepisów, niestosowanie się do uwag ratowników, przepisów w sensie na przykład,
Jakich uwag ludzie się nie stosują?
patrolujemy zbiornik i informujemy wszystkich, żeby żeglarze pływali w kamizelkach asekuracyjnych.
No i ciekaw jestem, czy ci żeglarze, którzy uczestniczą w tych zawodach, mają na sobie kamizelki. Z reguły te kamizelki są w łodzi, w jednostce pływającej, a nie na osobie, która żegluje. A już karygodnym jest, kiedy dzieci nie mają tych kamizelek, tylko pod pupą, że tak powiem. A jest wywrotka i no niestety ktoś słabo pływa i ile ma czasu na przeżycie? W wodzie bardzo niewiele. W górach no to można to nawet nagłośnić, tak, jak u państwa, że ktoś tam jest na półce skalnej, przeżyje tam dobę w dobrych warunkach lub mniej godzin, a tu mamy kilka minut. Jest tutaj właśnie, z tym jest problem jeden z większych, że ludzie nie przestrzegają przepisów też i jak trzeba udzielić pomocy, to niestety nieraz jesteśmy za późno.
Na jakie jeszcze inne problemy napotykacie?
Problemy? Myślę, że nie mamy takich większych problemów. Poza tym, żeby, to już nie można nazwać problemem, no trzeba dobrze to zgrać służby ratownicze, dobrze pochodzić za pieniążkami, żeby ten zbiornik był jak najbardziej bezpieczny, żeby jak najwięcej ratowników mogło czuwać nad bezpieczeństwem korzystających z tego akwenu, a jak wiemy, powierzchni trochę lustra wody nam nie brakuje i jak doszły jeszcze te łodzie motorowe od dwóch sezonów, tak można powiedzieć, no to tych zdarzeń coraz więcej występuje. Także jest pracy nieraz co niemiara. Zapraszam, zobaczycie, jak wygląda nieraz weekend, ile tu pływa skuterów, ile różnych jednostek pływających, ile jest wezwań do windsurfingowców, którzy gdzieś tam nie potrafią wrócić. Jest trochę roboty.
To ile macie jednostek patrolujących?
Mamy dwie jednostki, dwie łodzie motorowe, które najczęściej patrolują zbiornik. Dysponujemy trzema. Natomiast ta motorówka na pędzie takim na rumplu jest bardziej taką motorówką szkoleniową, ale jak trzeba, używamy jej, to jest do ratownictwa. Jak leżą na przykład 5 żaglówek na raz w jednym momencie. No i ten skuter, który dzisiaj tutaj do Państwa przypłynęliśmy, to jest najszybsza jednostka, która dysponuje platformą ratowniczą i możemy dzięki tej jednostce bardzo szybko się przedostać w każdy punkt zalewu. Kiedyś mierzyliśmy z Omegi na Borki, można przepłynąć gdzieś w granicach minuta 50 sekund. No jeżeli ten sprzęt jest zwodowany, jest platforma, z platformą może troszeczkę wolniej, ciutkę, ale jest szansa, że wtedy dopłyniemy na czas do tego poszkodowanego, tak?
No tak, ale pracujecie tylko przez weekend, jak pan wspomniał wcześniej. Co jest co w tygodniu?
Przed weekendem.
Tutaj też są żeglarze, też są ci, którzy pływają na łodziach.
Jesteśmy tutaj na... No dobrze, ale czasy mamy takie, że każdy potrzebuje środków do życia i musi iść wtedy do pracy. Albo się uczy w roku szkolnym jeszcze. W czasie wakacji
Czyli jednostek ratowniczych jest wciąż za mało i za rzadko w tygodniu, za mało ludzi.
no mało ludzi.
Kto wam może pomóc?
Mogą nam pomóc władze samorządowe.
Trzeba o tym mówić głośno.
No to cały czas o to zabiegamy, natomiast różnie jest z efektami.
Może tak by się zwrócić do radnych?
Do rady, powiatu, gminy?
Jednej, drugiej, trzeciej?
No, myślę, radni do wybory, myślę, że jak się rozmawia z prezydentem, starostą czy wójtem, to są rozmowy, powinny być rozmowy wystarczające.
Radni, niedługo wybory.
Jednak to są szefowie tych struktur. I tutaj można oczywiście się zwrócić do rady
Ale radni walczą o głosy, prawda, mieszkańców. Czasami nie wiedzą, jak pomóc, <laughs> jak zebrać głosy, może właśnie w ten sposób.
przed wyborami. No, spróbujemy, skorzystamy z podpowiedzi. Także na pewno będziemy nad tym pracować. Natomiast, no cóż, sprzęt jest, ludzie też są, natomiast społecznie to wiadomo, raz ten ratownik jest, raz może, raz nie może, a jak wie, że przyjdzie za pieniążki, to łatwiej go tutaj zostawić, utrzymać. Poza tym można te służby, poza tym służby są wtedy są odpowiedzialnie, muszą działać, dlatego że wykonują pracę, za którą mają zapłacone, tak? Czyli to nie jest ratownik, który wykonuje obowiązki, bo wyraża zgodę, tylko ma obowiązek, jest umowa spisana, ma wykonać pewne czynności i to jest, po prostu może być bardziej pewnym tych działań. Natomiast społecznie to tak, jest ratownik młodszy, jest ratownik z stopniem zawodowym, nawzajem się wspierają, bo ten ratownik ma prawo asystować w tych działaniach, ten bez uprawnień takich, że może pracować samodzielnie. No i to nie jest tak, jak do końca powinno być. Czego nam jak najmniej pracy na wodzie. Jak ludzie wypoczywają, a my, żebyśmy mieli jak najmniej pracy, jak najmniej zdarzeń.
Czyli mądrości tych pływających na wodzie, tych korzystających z okolic zalewu, tak?
Tak, przestrzegania przepisów przez korzystających z jednostek pływających, na plaży również, bo słuchać, żeby słuchali nas po prostu, a nie robili na złość, bo to różnie. Zwrócę samą uwagę osobom na rowerkach, nie skaczcie, zachowujcie się bezpiecznie, wystarczy odpłynąć, podpływać za 15 minut, robią to samo. Także no 100 razy się uda, a którymś razem jest problem. Także przede wszystkim, żeby ludzie zachowali się z rozwagą, mniej alkoholu, albo w ogóle.
Bo życie jest piękne, a zalew ma się stać perełką województwa.
Trzeba korzystać z życia, tak. Dokładnie. Może jeszcze czyściejszej wody w zbiorniku sulejowskim. Może kiedyś się doczekamy. O.
No o tej perełce mówimy właśnie cały czas, gdzie się da, w każdym programie, może nas ktoś usłyszy. Jeżeli nie w naszym województwie, to może w Polsce.
Może nas usłyszą, może w końcu. Ja już słyszałem o kilku metodach oczyszczania wody w Zalewie Sulejowskim, ale jakoś tak, nie wiem, efektów nie widać na razie. No. Pora by była na to, żeby w końcu się coś w tym kierunku stało. Wtedy ten zbiornik na pewno odżyje.
No tak, już mamy, widzę, glonki na środku zbiornika.
Apelujemy zatem do samorządowców miejskich i powiatowych, aby zainteresowali się naszym pięknym Zalewem Sulejowskim, ale i problemami związanymi z WOPR-em, a nie interesowali się niepalącą żaróweczką na ulicy Niczyjej.
Kontrolę.
Panie Marku, najczęstsze interwencje, do których panowie są wzywani.
No cóż, no, najczęstsze interwencje, no co, no, brawura ludzi, stan nietrzeźwości nad wodą, korzystanie z jakiegokolwiek sprzętu pływającego, czy to jest rowerek wodny, czy kajak, czy ponton, czy łódź żaglowa, czy motorowa. No zdarzają się sytuacje, że no osoby nadużywają alkoholu, no i korzystają z takiego sprzętu. No i niestety no jest to nieodpowiednie zachowanie, no, skutkuje wszczęciem postępowania z naszej strony takim osobom.
A takie największe przewinienia?
Na szczęście do takich największych, takich no, nie doszło, no bo wiadomo sprawa, największe takie przewinienia no to skutkują wtedy, jak już dojdzie do jakiegoś uszczerbku zdrowia życia osoby, bądź no niestety no, śmierci. Miejmy nadzieję, że nie dojdzie na tym zbiorniku do takiej sytuacji. No co, najczęściej, no, najczęstsze przewinienia, jakie tutaj występują, no to tak jak wcześniej wspomniałem, zdarzają się sytuacje, gdzie osoby używają tego sprzętu pod wpływem nietrzeźwości. No i oczywiście no, brak środków asekuracyjnych. Też często się to zdarza, że osoby wypoczywające no, nie są wyposażone, jednostki nie są wyposażone w odpowiedni sprzęt asekuracyjny, kamizelki asekuracyjne bądź ratunkowe.
Przypomnijmy może takie najważniejsze zasady przebywania na wodzie, na łodzi, na jachtach.
No co, trzeba się przede wszystkim przygotować, no, wziąć pod uwagę aurę pogodową, troszeczkę myślenia, przewidywać przede wszystkim. No niestety, no taki mamy tutaj specyfikę tego zbiornika, że <clears throat> przychodzą ni stąd, ni zowąd, zza linii lasu, szkwały, duże wiatry. Trzeba po prostu obserwować pogodę, chmurki. No i to jest no, głównym takim kluczowym, można powiedzieć, tematem, żeby korzystać z tej wody, bawiąc się, a nie później płacząc.
Jakim zainteresowaniem cieszy się nasz Zalew Sulejowski?
No tutaj muszę z całą stanowczością pochwalić nasz zbiornik, ponieważ no jest to w środkowej Polsce jedyny taki zbiornik, gdzie dookoła mamy piękne lasy, rezerwaty, Można naprawdę fajnie wypocząć. Woda z roku na rok się no, poprawia, jej przejrzystość, tych sinic jest coraz to mniej. Miejmy nadzieję, że tak z kolejnymi latami będzie jeszcze lepiej. No, turystów przybywa, no, z uwagi na to, chociażby na to, że został otwarty ten ruch motorowodny. No, nie każdemu to odpowiada, no ale mówię, no, trzeba się jakoś pogodzić na tej wodzie.
Czy można powiedzieć, że jest perełką województwa? Czy trochę mu brakuje jeszcze?
No nie odpowiem na to pytanie.
Panie Marku, jak pan by ocenił zachowanie żeglarzy, również tych wypoczywających na plażach?
Zachowanie, no zachowania są różne, prawda? Jedni odpoczywają, potrzebują ciszy w spokoju, drudzy troszeczkę podnoszą ten głos, hałasują. No nie każdemu to odpowiada.
Teraz tak dużo się mówi o ekologii. Jak to wygląda tutaj nad zalewem?
No zdarzają się właśnie takie sytuacje, że mówię, no mamy piękne lasy, no, plaże, no brak jest jednak tych takich no, miejsc do składowania nieczystości. No i zdarzają się takie sytuacje, że ja już tutaj nie będę mówił kto, ale to możemy się domyśleć, kto po prostu wypoczywa nad wodą. No, zaśmiecają, pozostawiają śmieci i tutaj moje...
Ale żeglarze też, prawda? Chociaż powinni być przygotowani, skoro wyruszają na wodę, powinni wszystko przewidzieć.
Nie, no oczywiście, no to jak wcześniej wspomniałem, czy to jest turysta wypoczywający na rowerze, jeżdżący wokół zbiornika, czy to jest wędkarz, czy to jest żeglarz, czy to jest osoba, która po prostu przyjedzie sobie odpocząć na kocyku. Także no powinna te śmieci, jeżeli już nie ma gdzie, wziąć ze sobą, zapakować w worek i wywieźć gdzieś w miejsca, gdzie są usytuowane kosze. No tych koszy nam trochę tutaj brakuje w okolicy.
Dużo nam brakuje na tych plażach okolicznych. To jest tak cudowne miejsce, a jednak brak zagospodarowania wokół zalewu.
No miejmy nadzieję, że co niektórzy nas usłyszą i no, spowodują tak, że te lata będą coraz to milsze dla nas, przyjemniejsze i będziemy mieli wtedy, jak najmniej będziemy mieli uwag do tego.
Dlatego o tym 5 przykazań, nie powiem, że 10. 5 przykazań właściwego zachowania się nad wodą.
No co, przede wszystkim no, nie nadużywanie alkoholu, korzystając z wody. Następne to no, nie przesadzajmy też z opalenizną, ponieważ no, mówię, no, później można troszeczkę
Nieciekawie wyglądać.
ciekawie wyglądać, tak. Przede wszystkim, no co, jak wcześniej wspomniałem, to zaśmiecanie, żeby dbajmy o to miejsce, pozostawiajmy te miejsca, gdzie przebywamy w czystości. Pamiętajmy o bezpieczeństwie na wodach, na środkach asekuracyjnych, także zakładajmy kamizelki, jednak one mogą nam dużo pomóc. No i
A skoki do wody?
kategoryczny zakaz skoków do wody. No, nie wiemy, co ta woda nam przyniesie. Wydaje nam się, że jednego dnia jest fajnie, a następnego dnia jakaś kłoda pływająca w dryfie, w toni wodnej może nam zniweczyć całe życie.
Kontrolę.